Cześć, tu Ania. Witaj na moim kanale. Dzisiaj witam Was z pięknego Übersee na Bawarii. Chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać o skokach rozwojowych. Wcześniejsze moje filmy o, na, na ten temat mówiły o skokach rozwojowych, które w ogóle są i jak one wyglądają. Dzisiaj chciałam poopowiadać trochę o tych skokach, które są najbardziej intensywne dla dziecka i e, czym one się kończą. Pierwszy, najbardziej intensywny skok rozwojowy w życiu e, dziecka jest e, na pół roczku. Jest właśnie ten przełom związany z e, rozszerzeniem diety. E, Dziecko przygotowuje się wówczas do rozszerzenia diety i ten skok jest najbardziej intensywny. Wiele dzieci bardzo mocno przeżywa ten skok. Kolejny bardzo wyraźny skok rozwojowy, który, po którym zarówno mama, jak i dziecko wyjdą zmęczone, jest na dziewięć miesięcy. Wówczas jest to takie pierwsze odcięcie, poważniejsze odcięcie pępowiny. Zauważysz, droga mamo, że twój chłopiec, jeżeli masz chłopca, nagle dostanie wąsów, <laughs> takich przeźroczystych oczywiście. Będzie miał większą liczbę, większą ilość testosteronu we krwi, przez to bardziej będzie wyrażał swoją frustrację. Objawia się to głównie właśnie przez w momentach frustracji poprzez wygięcie pleców w łuk. I to jest właśnie ten pierwszy moment, kiedy zobaczysz, że nagle twoje dziecko staje się bardziej samodzielne niż zwykle. Tak jak do tej pory, gdziekolwiek chciałeś, chciałaś wziąć swoje dziecko, wystarczyło go wziąć, nawet jak było w, w środku zabawy, wystarczyło dziecko wziąć i po prostu sobie iść. Teraz już to nie przejdzie. <laughs> Teraz zabawki i zabawa są dla dziecka bardzo ważne. Będziesz musiała dziecko przygotować psychicznie, jeżeli będziesz chciała go wziąć gdzieś tam, oderwać od zabawy. Już tak łatwo nie pójdzie. Jeżeli go weźmiesz, to zdziwisz się właśnie płaczem, atakiem histerii i wygięciem kręgosłupa w łuk. To jest drugi bardzo istotny skok. Drugi jest na prawie roczek. Ten skok rozwojowy przygotowuje dziecko do Do chodzenia przeważnie dzieci zaczynają chodzić w wieku trzynastu miesięcy. W wieku trzynastu miesięcy już tak bardzo dobrze zaczynają chodzić. Rozpoczynają przygodę z chodzeniem tak mniej więcej w wieku dziewięciu miesięcy, a trzynaście miesięcy to już tak pięknie chodzą. <laughs> Kolejny skok bardzo intensywny, rozwojowy jest na półtorej roczku, troszkę przed półtorej roczku. I jest to ten skok, który w rezultacie kończy się tym, że dziecko potrzebuje rówieśników do zabawy. Jest to idealny moment do oddania dziecka chociaż na dwie godziny do żłobka. Dziecko bardzo na tym skorzysta. Będzie się z, może z rówieśnikami jeszcze nie będzie się bawiło, ale potrzebuje rówieśników do tego, żeby byli obok. Potrzebuje się bawić obok rówieśników. I to jest bardzo ważne dla rozwoju dziecka właśnie ten moment. Nie przegap, droga mamo. <laughs> Oddaj dzieciątko nawet na dwie godziny do żłobka, to jest dla niego bardzo, bardzo ważne. Kolejny taki bardzo ważny skok jest na dwa latka, takie troszkę przed dwa latka. I ten skok rozwojowy jest właśnie kolejnym takim odbiciem się od mamy, kolejnym takim przecięciem pępowiny. Zauważysz, droga mamo, jeżeli masz chłopca, że nagle pojawi mu się broda. <laughs> Oczywiście przezroczysta, to będą takie delikatne uwoski, ale bardzo Cię to zaskoczy. <laughs> I to jest właśnie takie kolejne odbicie się od mamy, kolejne powiedzenie swoje ja. Mamo, ja tutaj jestem i jestem osobnym bytem, osobnym człowiekiem i chcę się usamodzielnić. Kolejny bardzo ważny skok, taki bardzo intensywny, jest na dwa i pół roczku. Jest to właśnie związane z mową. Wówczas dziecko zaczyna dużo lepiej mówić, już zaczyna formułować zdania, bardzo wiele zaczyna powtarzać to, co słyszy, bardzo wiele słów. Uważaj na przeklinanie, <laughs> nie wolno, bo nie chcesz tych słów słyszeć w ustach swojego dziecka. To były główne, bardzo intensywne skoki w pierwszych dwóch i pół roku twojego dziecka. Na kolejne zapraszam, na omówienie kolejnych bardzo intensywnych, zapraszam za rok. <laughs> Kiedy mój chłopczyk podrośnie trochę, będę mogła zauważyć, co się z nim stało i czym fun- e, owocowały skoki rozwojowe. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, zostaw lajka, subskrybuj, jeżeli Cię kan- interesuje Cię kanał i tematyka. I do zobaczenia kolejnym razem. Pa!